Hejka moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj, słuchajcie, wprowadzamy taki trochę sportowy content z racji, że jesteśmy na mojej siłowni w domu i przygotowałam dla Was dzisiaj 8-minutowy domowy trening brzucha. Będziemy dzisiaj robić sobie mięśnie brzucha, także zapraszam do wspólnego treningu. Jeśli taki odcinek Wam się spodoba, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, a ja przygotuję dla Was takich treningów więcej. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałam tylko powiedzieć, że wszystkie ćwiczenia, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam, są treningu z Mel B, także zapraszam Was do linku w opisie, jeżeli chcecie znaleźć oryginał, a jeżeli chcecie poćwiczyć ze mną, to zachęcam, żebyście zostali na tym filmiku. A my co, bez zbędnego przedłużania, rozpoczynamy trening. Pierwsze ćwiczenie. Skrzyżujcie ręce nad sobą i 20 razy, raz jedna, raz druga strona. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy 10, jeszcze 10. Jeszcze 4. Jeszcze 2. I ostatni. Teraz ręce pod pośladki, prostujemy nogi i 20 razy w dół i w górę. I w dół, i w górę. I w górę. Mamy 10. Jeszcze 5. I ostatni.
Teraz zrobimy zwykłe brzuszki. 10 razy prosto w górę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni. Teraz krzyżujemy nogę i 10 razy łokieć do kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nogę prostujemy i 10 razy ręce do palców. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zginamy nogę i 10 razy do kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni. Zostawiamy nogę i 10 razy w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I z powrotem zwykłe brzuszki. 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krzyżujemy drugą nogę i z powrotem do kolana. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ostatni. Noga prosta i sięgamy do palców. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni. I teraz głowa do kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zostawiamy nogę i ciągniemy klatkę w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze dwa, dziewięć i 10. Przechodzimy teraz do ostatniego ćwiczenia, czyli do deski. 60 sekund. Mamy 10 sekund. Mamy 20. Połowa. Ostatnie 20 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, pamiętajcie, żeby pod koniec rozciągnąć porządnie brzuch.
O, dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten trening. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich treningów. Powiem Wam, że się starałam jak mogłam. To, że miałam włączoną kamerę, mega mnie motywowało do tego, żeby wszystkie zadania robić na 110%. Mam nadzieję, że Was również. Pamiętajcie, że ja nie jestem profesjonalistką, ćwiczę tylko i wyłącznie dla siebie i stwierdziłam, że mogę Was zachęcić do takich treningów. Także co, ja już dziękuję za tego filmiku. Mam nadzieję, że taki trening Wam się spodobał. I co, widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, że odcinki w poniedziałki i piątki o godzinie 16. Do zobaczenia i cześć!